I siemanko, witam w wieczornej porze po dłuższej przerwie. Jestem na WPB, czyli Wielkich Paluszkach Beskidzkich. Taki suchar nawet nieśmieszny. Ja tu jestem pierwszy raz. Jadę w dodatku z plecaczkiem, także niezbyt sobie mogę pozwolić na jakieś ciśnięcie. Zresztą ja nie szaleję, bo uważam, że jest wiele ładniejszych miejsc niż to, żeby zginąć, ale <laughs> nie wiem, niektórzy bardzo kochają Bieszczady, więc może chcą tu też zginąć. Znaczy, no nie wiem też, czy tutaj tak ludzie szaleją. Wiem, że jakby to było... Wiem, że gdyby to <laughs> było w okolicach Krakowa i były takie drogi, to ludzie by tu tak zapieprzali, że byłoby niebezpiecznie przechodzić przez ulicę nawet. Ale tu widzę, że całkiem ostrożnie jadą wszyscy. W ogóle powiem tyle, ile wiem o WPB, czyli oczywiście Wielkiej Pętli Bieszczadzkiej, że ma 100 chyba 43 km. Jedzie dookoła zbiornika Solińskiego, można tak powiedzieć, chociaż chyba mała pętla robi jakby ciaśniejsze kółko wokół zbiornika. Tutaj będziemy jechać przez od Leska, bo obie pętle się zaczynają od Leska, przez Cisną, później w stronę Ustrzyk Górnych, Wołosate, które ja niestety odpuszczę z racji późnej pory, Ustrzyki Dolne, no i z powrotem Lesko, także kawałeczek tego asfaltu jest. Chciałem się zawsze wybrać tutaj, żeby się przejechać, bo wielu, wielu, wielu motocyklistów chyba z całej Polski tutaj przyjeżdża, chociażby raz w życiu, <laughs> żeby się przejechać. Podobno jest warto. Ja w Bieszczadach oczywiście byłem parę razy, ale było to tylko jako wycieczka piesza. Ja ani razu nie jechałem na motocyklu. Dzisiaj już przejechałem.
350 km, więc doskwiera mi także lekki ból ręki. Żeby było śmiesznie, nie przedramion, bo już mam prawidłową pozycję na tyle, że przedramiona mnie nie bolą, ale boli mnie mniej więcej w okolicach ramienia prawego. Nie wiedziałem, jaki będzie stan nawierzchni, to kompletnie nie wiedziałem, czego się spodziewać, ale widzę, że jest całkiem nieźle. Przez ostatnie chyba 3-4 dni padało cały czas. Raczej tutaj też. Zresztą kałuże nadal pozostały. Dzisiaj jest taki pierwszy, trochę cieplejszy dzień, pomimo tego, że jest któryś... Ja nie za bardzo się orientuję teraz w datach. 7 września? 8 września? Nie jestem pewien. A, mogę zrobić w ogóle... O, kolego. Mogę zrobić w ogóle mały spoiler do kanału dla tych, co oglądają cały odcinek <laughs> i dla tych, co ewentualnie są zainteresowani następnymi. Mianowicie zapisałem się na kurs na prawo jazdy. Tum, turum, turum. I będę z tego robił... Nie wiem, czy wszystkie jazdy nagram, bo to oczywiście zapisałem się na kategorię A. Kompletnie nic nie widzę. Zapisałem się na kategorię A po A2, czyli tam jest 5 jazd po 2 godziny. Żadnej teorii, tylko sama praktyka. No i co można powiedzieć? Może będzie ciekawe, może nie, zobaczymy. Postaram się dostać do tego instruktora, z którym jeździłem wcześniej na A2. W ogóle go trochę lepiej, można powiedzieć, poznałem. Może będzie śmieszkowo. Jestem zaskoczony, że w sumie poza tymi łatami, które tu są, to asfalt jest całkiem niezły. Znaczy przynajmniej wygląda na całkiem niezły, nie jest ani zasyfiony. I z tego co widzę, nie jest jakoś zniszczony.
Tak, to są serpentyny, o których mi wiadomo. A już wiem, chyba się schodzi na jedna połonina, zejście, druga połonina, zejście i Tarnica dopiero. Tarnica, czyli najwyższy szczyt Bieszczad. Chyba tak z głowy powiem kompletnie, nie sprawdzałem tego wcześniej. Nie wiem, parę lat temu ostatni raz, ale strzelam, że 1364. Jak się komuś chce sprawdzić, to może sprawdzić i napisać w komentarzu, czy miałem rację? Czy się coś stało? Czego sobie ludzie jaja robią? To sobie tylko jaja robią. To sery owcze, ludzie. Myślicie, że to tak łatwo odróżnić barana od owcy? Czyli się dziwią, że taki słony posmak w tych serach? Ograniczenie do 40 to oznacza zakręty. O, ale tutaj nawierzchnia to nieraz pieszczę. I światło prosto w ryj. O, może zapytam kogoś z was, jeśli znacie tutaj trasę, jaki odcinek waszym zdaniem jest najciekawszy Wielkiej Pętli Bieszczadzkiej? Dlaczego to już nie każę uzasadniać, bo to po prostu subiektywnie. A jak na razie jadę teraz w kierunku Ustrzyk Dolnych. No i tak szczerze, no szału nie ma na razie. Były fajne serpentynki, jedna. No można powiedzieć, że Serię serpentyn, no i prawie wszystko. Widoków za bardzo nie ma, bo większość jedzie przez teren zalesiony. Po obu stronach góry. Nie wjeżdża się na przełęcz. Znaczy no, że na przełęcz się nie wjeżdża, to wiedziałem od początku. Ale myślałem, że też jakieś punkty obserwacyjne, przynajmniej kilka będzie. Jak sprawdzałem pogodę, miało być tu 16 stopni dzisiaj. Wiem, że pewnie na wideo to wygląda, jakby było z 30, <laughs> ale naprawdę nie jest. To jest chłodno. Także teraz jak nie świeci tutaj słońce, bo chowa się powoli za górami, no to naprawdę można zmarznąć.